Dzień dobry, drogie dzieciaczki. Dzisiaj macie zastępstwo ze mną. A temu co? On już tak ma, niech nawet pani na niego uwagi nie zwraca. No dobra. A więc tak, dzisiaj na lekcji... To nie jest normalne. To, to jest jeszcze chuj. Jak on ma na imię? Krzesisław. Krzesisławku, bądź grzeczny, proszę. Co on, kurwa, umarł? Nie, poszedł spać. To przynajmniej będzie spokój. No nie wiem. No to jest jakiś cyrk. Jego stary to niedźwiedź. A, że też tak chrapie? Nie, jego stary na serio to niedźwiedź. Aha. Takie chmury tylko u mnie na live. Co on tam mówi? Nie wiem. Takie chmury tylko u mnie na live. To dziwne było. Tylko to? Ten młody jest wystrzelony jak fajerwerki w Sylwestra. Elo! A, odejdź! Krzesisław do budy! Dobra, wypierdalam stąd! No i zajebiście. I cała lekcja wolna. Na jak? Proszę pani, a dlaczego Marek nic nigdy nie mówi? Bo Mareczek jest nieśmiały. Nie jestem nieśmiały. O, jednak mówi. Siema, Maro. Pal gumę, nie lubię cię. Marusiu, ale grzecznij troszeczkę. Ciebie też nie lubię. Hehe, dobrze, zaczynajmy lekcję. Dlaczego się nigdy nie odzywasz? Bo obserwuję was wszystkich. Po co? Po to głąbie, żeby was zniszczyć, gdy przyjdzie deklasacja ostateczna. Dziwny jesteś. Będę krok przed wami wszystkimi. Nie na darmo noszę klamkę schowaną w moim odbycie. Dobrze, wystarczy już tego. Ciebie, wiewióro, też dopadnie sprawiedliwość. Lepiej było, gdy się nie odzywałeś. Znam twój słaby punkt. Wiem, że masz uczulenie na uran. Byłoby przykro, gdyby ktoś przypadkiem podrzucił ci go do kawy. Kuba, idź po dyrektora. Siedź. Marek, dość tego, dostajesz uwagę. Czuję strach w twoim głosie. Wiem o tobie wszystko. Nic nie wiesz! Co w ciebie wstąpiło? Wiem, że masz parówkę w spodniach. Co? Co ty, młody? Sprawdź kieszonkę. Skąd to tu się wzięło?
Trzy poziomy śmiechu, gdy ktoś wyśle wam zajebistego mema. Poziom pierwszy. Brecht. Mem jest wykurwisty, ale już go widzieliście. Ale i tak brechtacie do telefonu. Macie zacierz od ucha do ucha. Mamuśka się pyta, dlaczego tak kurwa się śmiejecie do tego jebanego telefonu. Poziom drugi. Megafon. Drzecie pysk na cały dom. Szyby pękają. Ojciec spadł z kibla. Mamuśka napierdala tuczkiem kotlety. Ze śmiechu boli was brzuch. Kiedy się ogarniecie, to wysyłacie tą perełkę memową do swoich stu trzydziestu najlepszych ziomków i psiapsiółek. Poziom trzeci. Dzwonnica. Wasz śmiech słychać kurwa na całą wiochę. Co ja pierdolę. Na całe województwo. Drzewa się kurwa przewracają. Dachy z domów zrywa. Ludzie kurwa chowają się po bunkrach, żeby wasz śmiech nie im łba nie rozpierdolił.
Dobra, jeszcze raz. Boże, znowu. Mamuśka kazała cię nauczyć, więc cię kurwa nauczę. Powiemy, że mnie nauczyłeś. O nie, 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 ja nie chcę podpaść mamuśce. Nie chcę znowu spać w budzie. Że co kurwa? Nic. Dobra, dawaj to zadanie. Ile to jest pięćdziesiąt dodać siedemdziesiąt? No dawaj szybko, proste to jest. No let's go! No ileż można? Już kurwa! trzysta sześćdziesiąt siedem!
Dobrze? Bardzo dobrze. dwadzieścia daj trzydzieści. Dawaj szybko. Szybki strzał! dziesięć! Zadziwiasz mnie swoim geniuszem. Naprawdę? Oczywiście. Urodzony z ciebie matematyk. Ej, w ogóle.
Co?
Byłem ci winny dwadzieścia złotych i ostatnio pożyczyłem sobie trzydzieści złotych.
No pamiętam. Oddawaj, kurwa.
Czyli dwadzieścia złotych dodaj trzydzieści złotych to jest dziesięć złotych, tak? Tak to obliczyłeś.
pięćdziesiąt złotych, idioto.
Co ty kurwa liczyć nie potrafisz? A pieniądze potrafisz?
pięćdziesiąt złotych ma być do końca dnia u mnie.
Ile to czterdzieści dodać trzydzieści?
sto siedemdziesiąt sześć.
A czterdzieści złotych dodać trzydzieści złotych?
siedemdziesiąt złotych.
No kurwa, powiem wam, fascynujące. Co jest? Co tam, słodziaku? Nie pojebało ci się coś w główce? Albo wiesz, dowiedziałem się dzisiaj, że jestem adoptowany. Jakoś nie zasmuciłeś się tą informacją, widzę. Oj nie. A wiesz dlaczego? Już się kurwa boję. Bo teraz mogę cię wyruchać. Co kurwa? Wiem, że tego chcesz. Pojebało cię. Stepujący braciszku. Ja ci kurwa stepnę za chwilę. Stepnij mi na Johnny'ego. Jestem hetero, zejdź ze mnie. Jeszcze nie wlazłem. A co tu się dzieje? Temu zjebowi przegrzało styki. Od razu przegrzało. Chcesz mnie kurwa wyruchać? Że co, proszę? Mamuśka, to też bym się z chęcią zajął.
Nienawidzę tej gry!
Co jest?
Nie! Nie! Nie!
Młody wyjebał pada przez okno.
Rozjebie mnie za chwilę, to koniec!
I teraz playa wyrzucił.
A, nie wytrzymam! Synku, co ty robisz? Odejdź, kobieto! Jak ty się do mnie odzywasz? Wyjdź stąd, babo! O ty gówniarzu! A! A masz! Teraz ściągaj pory! Błagam nie! Ojciec, dawaj pas!
Piękny poranek, tak można dzień zaczynać.
E, ty, co się tam tak za okna gapisz?
O kurwa.
Głuchy jesteś czy co? Co się gapisz? Nie masz swoich spraw, kutafonie? Nie wtykaj nosa nie w swoje sprawy, kondomie!
Ja może się gdzieś przejdę. <laughs> Co jest no? Nie no, bez jaj! Co jest? Noż kurwa! Pojebie mnie zaraz. No nie. Co to jest? No dobra tam. Nie jedz tego! Dlaczego nie? No bo jak to zjesz, to będziesz słyszał przez ściany. O, serio? No to jazda!
No nie, rozjebałem mu słuchawki! Co teraz mu powiem? Yy, może niby, że staremu do kibla wpadły i nie działają? O, to będzie dobre, elegancko. Dobra, idę mu to powiedzieć. E, lipa jest!
Nie wpadł staremu do kibla, tylko ty mi je rozjebałeś. Wisisz mi kwit, leszczu.
Jak kurwa, skąd wiedziałeś?
Jak ja tych sąsiadów nienawidzę. Matka goryl, stary halucyn i te ich odklejone bachory. Dobrze, że im kiedyś nasrałem na wycieraczkę, ale to jest moja słodka tajemnica. Całe szczęście, że nikt mnie teraz nie słyszy. Hehe.
Stara, dziś jest mój dzień!
Bierz mnie, tygrysie. Ja pierdolę.
Matko jedyna, ale masz plecy owłosione!
Nie zaczynaj znowu.
I nogi też! Krucyfiks, jakie kudły!
Ostrzegam cię.
Paznokcie to ty w ogóle obcinasz? Zaraz sekator przyniosę!
Dobra, lecimy z tym gównem. Witam was w mojej kuchni. Moją pasją jest gotowanie, waszą chyba też, skoro oglądacie ten film. I to jeszcze jak, byczku? Dzisiaj wspólnie przyrządzimy sobie jakąś zupę. Nie wiem jeszcze jaką, ale czy to ważne? Ważne, że się nie otrujecie. Chyba. Dawaj, bo nie mogę się doczekać. Dobra, najpierw ogarnijcie duży gar, bo będziemy robić zupę dla całej rodzinki. Dobra, mam. Teraz jakąś dużą chochlę. No, spoko. Albo nie, zamiast chochli weźcie łopatę. No dobra. No i teraz składniki. Zróbcie losowanie. Że co? Weźcie pięć składników, które macie pod ręką. No dobra, yy... Nasza zupa to będzie jedna wielka niewiadoma, taka niespodzianka. Uff, chyba będzie. Uwierzcie mi, ta zupa to będzie majstersztyk. Hmm. Obiecuję, że takiej zupy nie jedliście jeszcze nigdy. Ogórek? A dobra. No co to dużo mówić, wasza rodzinka będzie zachwycona. I jeszcze to! Teraz dokładnie wymieszaj to gówno. No i voilà! Życzę wam smacznego. Aha, i nie zapomnij kupić mojej nowej książki kulinarnej Jak z gówna zrobić danie. Do widzenia!
Ale to jebie! Ulala, co tak ładnie pachnie!
No kto by się spodziewał?
W końcu zrobiliście coś smacznego!
E, ty nie miałeś się uczyć? Miałem i co? Już robię fotę i wysyłam mamuśce. Pff, co za konfitura. I cyk pyk, patrzymy. Co jest kurwa? No wysyłaj parówo, na co czekasz?
Yy, dobra, pal gumę.
A ten co robi? Buciory na stole, tak? Dobra, już fota leci. Nie, no to są jakieś jaja! A ty co tam za rogiem robisz?
Yy, nic, co tu się odkurwia?
O nie, to już jest przegięcie!
Co ty robisz?
Szukam czegoś.
A musisz taki burdel robić?
A, ktoś to później posprząta.
Nie, dobra, wysyłam mamuśce, co robisz.
Pff, konfident.
Masz lipę, w końcu będę miał jakiś dowód.
No ja pierdolę. Co to? Pewnie ktoś sobie zostawił. Dalej to leży. Dziwne.
Co jest? Kurwa, może bym sobie... Nie, dobra, to nie jest moje. Minął tydzień, a to dalej tu leży. Przydałaby się taka stóweczka. Nie, no to są jakieś jaja. Dwa tygodnie to tu leży, znalezione, nie kradzione. Zostaw to! Co jest? To moje, odłóż to na miejsce! Nie gadaj, że ty dwa tygodnie tam siedziałaś i czekałaś, aż ktoś to weźmie. A może i tak, a w ogóle muszę tu posprzątać, bo też się tu załatwiałam. Że co kurwa?